Jesteśmy tym, co jemy. Jak ważne jest zdrowe odżywianie w podeszłym wieku i w chorobie, wiedzą podopieczni placówek dla seniorów. Dobre marki polskiej żywności promowane przez Ministerstwo Rolnictwa i Marszałka Województwa Łódzkiego przekazano dziś w gminach Bielawy, Walewice i Bedlno. Trafiły one do pensjonariuszy domów pomocy społecznej, strażaków ochotników oraz pracowników stadniny koni.
My wspólnie tutaj z panią Karoliną Bielawską, Miss Polonia 2019, promujemy już od dłuższego czasu produkty wysokiej jakości, te produkty, które pochodzą z gospodarstw rolnych, które są na liście również Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi. I udało nam się dzisiaj te produkty również pozyskać przy współpracy również z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa i postanowiliśmy przekazać do domów pomocy społecznej, żeby właśnie osoby, które przebywają w tych domach pomocy społecznej, produktów wysokiej jakości i je konsumowali. Dlatego ta nasza wspólna akcja z Miss Polonią, pani Karolina w ogóle tę akcję przeprowadza po całej Polsce, ale dzisiaj się zdecydowaliśmy właśnie przyjechać do powiatu kutnowskiego.
Soki z wiatrowych sadów, miody z pasiek z Łęczycy, Witoni, Jeżowa, suszone owoce i warzywa z Kobieli Wielkich, ziołowe herbatki z Górek Małych warto skosztować i promować.
Pomagamy, przesyłając przeróżne paczki na całą Polskę. Dzisiaj jesteśmy w województwie łódzkim, byliśmy w 3 domach pomocy społecznej i dzisiaj również od naszych partnerów przekazujemy czy to płyny antybakteryjne, czy maseczki, witaminy od firmy Vitadiet, ale także maski, ubrania, dresy, piżamki od Teofilu PSA. Także bardzo się cieszymy, że możemy brać w tym udział.
Województwo łódzkie, w tym również region kutnowski, to krainy miodem płynące. Wśród pól i łąk zakładane są pasieki, w których miody trafiają nie tylko na polskie stoły.
Przekazujemy miody, przekazujemy inne produkty pszczele. Myślę, że będziemy tą akcję kontynuować także jesienią, już ze świeżych zbiorów. Także też chcielibyśmy promować przez to właśnie miód jako naprawdę element zdrowej diety, który powinien na co dzień w naszej kuchni gościć.
Mieszkańcy w ogóle miasta coraz bardziej szukają tych produktów z terenów wiejskich, bezpośrednio od rolnika, nie w dużych skupiskach, tylko żeby ten produkt pozyskać właśnie ten lokalny, do czego my również zachęcamy. Jak będziemy się zdrowiej wszyscy odżywiać, będziemy zdrowsi, będziemy dbali bardziej również też o środowisko i przede wszystkim o nasze zdrowie.